Ha! Nigdy się nie poddam!
Na kocie wąsiska! Co to za krab steruje naszym pływakiem D?
Zostaw naszego przywódcę, wielki krabie!
To nie jest wielki krab, to nasz pływak.
Ugh, kimkolwiek on jest, zjadł naszego przywódcę!
Kraby skrzypki! Jesteśmy oktonautami. Musimy współpracować, żeby zatrzymać pływak i ocalić waszego przywódcę. Jeśli nie, wasze domy przepadną.
Zgadzamy się na współpracę. Żadnego szczypania. I możesz opatrzyć mi szczypce.
Zatrzymać pływak!
Jest tylko jeden sposób, żeby go złapać. Miau!
Aha. Kocurro, skacz! Proszę, nie naciskaj guzików! Piniu, uważaj!
Na pingwinie skrzydełko!
Zwycięstwo jest moje!
A, kapitanie!
Pływak D wykopał za dużo tuneli w piasku. Stworzyło się zapadlisko.
Trzymaj się, Piniek!
Kocurro, podaj mi łapy.
Przepraszam. Chodź do mnie, mon ami.
To oktoskop! Łapcie go! Łapcie!
A więc znaleźliśmy oktoskop. Co teraz, kapitanie?
Musimy się rozbujać. Gotowi?
Gotowi!
Aha! Wspaniale, kochani! Na szczęście nie wszystkie tunele krabów zostały zniszczone przez zapadlisko.
O, dziękuję za ocalenie. Plaża jest już czysta, olbrzymi krab pokonany, a nasze domy bezpieczne. Nadszedł czas na świętowanie!